Witam. Dzisiaj w kategorii będzie takie szybkie żarcie. <laughs> Zrobiła się swoja kategoria w ogóle, bo już trzy filmy, to już trzeci film z tego <laughs> wychodzi w sumie, więc będzie oddzielna playlista. A może z czasem będzie więcej, nie wiem. No w każdym razie dzisiaj będą takie cheese dogi. No cheese dogi jak cheese dogi, nic specjalnego. Z drobnym twistem. Zaraz się wszystko wyjaśni. No więc tak, co potrzebujemy do cheese dogów? Oczywiście potrzebujemy ser, nie? <laughs> Dobra, ja używam cheddara akurat, bo bardzo lubię, a używajcie sobie jakiego chcecie. No więc bardzo proste, szybkie żarcie. Bardzo dobre zresztą. Wszystko się wyjaśni. Cheddar ma ten problem, że ciężko go wyjąć z pudełka w całości. Poważnie, wcale nie żartuję. E, I teraz tak, wkładamy tu sobie cheddara. Jest strasznie łamliwy, nie? I klei się. Więc przynajmniej ten taki tani. <laughs> Ale jest dobry. Jest tani, jest dobry. To jest jakaś zaleta. Także z tym nie ma problemu. Pozwoliłem sobie bułki pociąć wcześniej, no bo chyba każdy wie, jak, jak, jak się tnie bułki. Z tym nie ma problemu, nie? Więc skoro wiemy, jak, jak się tnie bułki, to nie powinno być problemu z pocięciem bułek. Tego nie ma co pokazywać. To każdy powinien mieć jako umiejętność wrodzoną, nie? Także, chociaż różnie bywa w tych czasach. Dobra. Sera kładziemy sobie ile tam nam się podoba. Myślę, że to wystarczy. I oczywiście ten kawałek sera jemy, bo zawsze dobrze zjeść kawałek sera. Dlaczego nie? Jako aperitif. <laughs> Także bardzo dobry ser. Bardzo dobry ser i bardzo dobry aperitif. Teraz pozwolicie, że zjem. Aż mi w brzuchu zaburczało. No i teraz hot dogi. Teraz co do hot dogów. Tutaj w U K hot dogi są w takiej zalewie. Bardzo często, najczęściej. Może to jest dziwne, ale tu po prostu tak jest. No i teraz kwestia wyjaśnienia. Macie takie Wikinger i tu muszę przyznać, że to są bardzo dobre. Mi smakują. Smakują trochę inaczej niż polskie. Tak jakby bardziej mają jakąś taką zalewę z, z, z udawaną wędzonką czy coś. Tak bym to określił. Ale są bardzo dobre. Kupuję na zmianę te albo polskie, a to już o czym świadczy. Czasem mam ochotę na polskie, czasem mam ochotę na te. Także to jest dla mnie znak równowagi, nie? Te są bardzo dobre. Natomiast są, gdybyście kiedyś przyjechali do U K, znajdziecie tanie hot dogi w puszkach, w marketach. Jest ich tego mnóstwo.
Darujcie sobie. Darujcie sobie. Jak chcecie, to po prostu idźcie na tył tego marketu. Spytajcie się, czy nie mają jakichś kartonowych pudełek, takich do wywalenia. Weźcie za darmo te, te kartonowe pudełka. Opierdolcie sobie je na zimno albo po podgrzaniu. Efekt będzie podobny, a zaoszczędzicie. To jest moja rada. Także tych w puszkach to kurwa unikamy. Ale te okej. Musimy otworzyć, pamiętajcie. Wklęsłe, jak nie wklęsłe, nie otwieramy. Oczywiście. I teraz parówę. Parówę wrzucamy tu. Drugą wrzucamy <laughs> oczywiście do drugiego, nie? Jak chcecie robić jakieś hardkorowe, to musicie mieć większe bułki i wtedy sobie wpychacie tych parówek, ile tam się wam podoba. Może jeszcze bym dołożył sera, ale już nie. Dobra, starczy. Bo tu akurat przepchałem ten ser na jedną stronę, nie? Tu. No ale to tak wyszło. Jedną parówę oczywiście opierdalamy. Jako, jako aperitif. Także teraz pozwolicie, że zjem. Pomlaskam i przełknę. No i teraz jest taki myk, nie? Gdzie to wkładamy? Zaraz kończę tylko, nie? No więc oczywiście jak to ja. Ani do piekarnika, ani do mikrofali. Tu mamy te urządzonko, taki grill. Ja mam bardzo mały. Macie większy, to jeszcze jest łatwiej, nie? Podgrzewamy sobie, on już jest podgrzany. Otwieramy tego grilla. Wsadzamy te hot dogi. Cheese dogi, przepraszam. I teraz je podgrzewamy. Ile je podgrzewamy? Ja zawsze podgrzewam na oko. Ktoś kiedyś mówił, że na oko to chłop w szpitalu umarł. Nie wiem. Pewnie teraz w obecnych czasach szybciej by stracił wzrok. Może. Ale pewnie by go, by go uratowali. Medycyna poszła do przodu. W każdym bądź razie teraz zostawiamy to. Na ile? Nie wiem. Ja zawsze robię to na oko. Ale żeby nie było na oko, tu odczytuję sobie, bo tu mam tablet z podglądem, że jest dziesiąta trzydzieści cztery. Więc powiem wam, jak w... Myślałem, że nie nagrywam. Hm. Myślałem, że nie kliknąłem nagrywania, ale były jaja. Dobra, więc powiem, jak wrócę dokładnie, która jest godzina i ile to się tam grzało. Tak one wyglądają u mnie. Jak widzicie, ja wolę takie nawet bardziej zgrillowane trochę. Jeszcze mógłbym je przytrzymać, ale moim zdaniem już im wystarczy. Dół jest przygrillowany, też pokazuję. Trochę spłaszczone, nie przejmujcie się tym w ogóle. Taka jest koncepcja. To już możemy wyłączyć, niech ostygnie. No i teraz oczywiście polewamy to ketchupem. Jak macie resztkę ketchupu, tak jak ja, to bądźcie przygotowani, żeby dodać ketchupu ewentualnie, bo pamiętajcie, ketchup zawsze i wszędzie.
Albo polejcie sobie czym tam chcecie. Nie będę wam mówił, jak macie żyć. <laughs> Dobra. To to. No i oczywiście na koniec dodajemy cebulkę prażoną taką oto, która jest taka zajebista. No, tutaj teoretycznie ona powinna tędy wypadać, nigdy nie wypada, więc ja od razu otwieram to do łyżki, nie? Bo to nie ma sensu. I teraz cebulki. Trochę na to, to się rozsypie, to się potem zje. Cholera, no, leć. Zawsze po pierwszym otwarciu jest taka trochę mokra. Potem też, <laughs> ale już trochę mniej. Później znaczy się, potem. Potem. Później. No. Nie używajmy takich. Poprawiajmy się. Dobra. I teraz wygląda to tak. Ja powiem tak. Smacznego. Ja oczywiście spróbuję, ale wiem, że jest dobre, bo jadłem to nieraz. Mmm. Chrupiące. I to jest właśnie moja wersja chrupiącego cheese doga. Półpłaski, ale nie deptany. Także to ode mnie tyle. Na razie.